Cześć, to Lekroniks. W tym odcinku przedstawimy sobie teorię, która została napisana przez A I. E, czy William Afton jest prawdziwym mistrzem marionetek stojącym za wydarzeniami z F NAF? Teraz tu uwaga. Czytałem sobie tę teorię i pod koniec powiem wam, dlaczego tak by nie było. Dlaczego na sto procent by tak nie było. E, oczywiście ta teoria może być też być błędna, jak i może być prawdziwa. To tylko zależy, jak pociągnie dalej się fabuła F NAF. Też przepraszam za każde błędy, które po prostu przeczytam. E, po prostu nie jestem, po prostu nie jestem aż tak dobrym lektorem. E, nie jestem po prostu lektorem z zawodu. E, ale za to jestem lektorem w kościele, więc może to mi pomogło. W całej serii F NAF poznajemy tajemniczą i złowrogą postać o imieniu William Afton, która jest odpowiedzialna za stworzenie animatroników nawiedzających różne miejsca w grach. Znany jest również jako Purple Guy i uważa się, że popełnił liczne morderstwa w restauracjach. Co jednak, jeśli rola Williama Aftona w serii jest jeszcze bardziej znacząca, niż początkowo myśleliśmy? Co jeśli faktycznie jest mózgiem wydarzeń we wszystkich grach F NAF, pociągającymi za sznurki za kulis? Jednym z dowodów na poparcie tej teorii jest fakt, że William Afton ma ogromną wiedzę na temat animatroników i ich funkcjonowania. We F NAF dwa dowiadujemy się, że stworzył animatroniki dla restauracji, a we F NAF trzy widzimy, jak z łatwością demontuje animatroniki. Sugeruje to, że ma głębokie zrozumienie animatroników i ich działania, co dałoby mu znaczącą przewagę w kontrolowaniu ich. Ponadto w grach jest kilka przypadków, w których wydaje się, że ktoś celowo manipuluje animatronikami, aby zaatakować gracza. Na przykład we F NAF jeden animatroniki wydają się podążać określoną ścieżką do biura gracza, a we F NAF dwa są przyciągane do lokalizacji gracza za pomocą dźwięku. Te zachowania można by wytłumaczyć, gdyby ktoś je kontrolował i kierował ją w stronę gracza. Te zachowania można było wytłumaczyć, gdyby ktoś kontrolował animatronikę i kierował ją w stronę gracza. Pod, na koniec pojawia się pytanie, kto jest odpowiedzialny za stworzenie różnych koszmarnych animatroników, które pojawiają się w późniejszych grach, takich jak Nightmare Freddy i Nightmare Bonnie. Te animatroniki są bardziej potworne i przerażające niż oryginalne i wydają się mieć głębszy związek z postacią gracza. Możliwe, że animatroniki zostały stworzone specjalnie dla gracza, a za ich stworzeniem stał William Afton. Ogólnie rzecz biorąc, ta te teoria ta sugeruje, że William Afton nie jest tylko postacią poboczną w serii F NAF, ale prawdziwym mistrzem marionetek stojącym za wydarzeniami z gier. Ma wiedzę i umiejętności kontrolowania animatroników, a jego motywacje do tego pozostają tajemnicą.
Więc to była cała teoria napisana przez A I. Teraz uwaga, co powiem do dwóch, do dwóch argumentów, które użył ten bot do określenia ta, te, tej teorii prawdziwej. Pierwsza. Will, y, prawdopodobnie wszystkim, wszystkimi postaciami, którymi gramy podczas całej serii F NAF, a przynajmniej ich większości, y, jesteśmy Mike'iem Aftonem, synem Williama. Więc dlaczego chciałby go zabić? I teraz tu mi nie mówcie, że nazwiska są inne, nazwisko można legalnie z łatwością zmienić w Ameryce, z tego co ostatnio czytałem. E, więc no wiecie, a cała seria prawdopodobnie dzieje się gdzieś w Ameryce. E, więc taki typowy argument, że o coś jest po angielsku, więc to jest w Ameryce. Ale może nie być. Jest szansa, że nie wiem, gdzieś w Serbii albo coś takiego. Jest szansa, że oczywiście się mylę, ale może być w Ameryce. Weźmiemy tutaj rzeczy z Ameryki i też niektórych praw polskich. E, dobra, kolejną rzeczą jest, kto stoi za stworzeniem, jak to było określone, koszmarnych animatroników. E, więc Nightmare animatroniki e, zostały stworzone przez Williama na potrzebę dwóch rzeczy. Jest szansa, że jeszcze jedna rzecz, ale to powiem gdzieś tak dopiero na koniec tego, co teraz w mojej wypowiedzi na temat koszmarnych animatroników. E, e, zostały stworzone, żeby testować ich działanie, ich agresywne działanie. Na przykład na początku, e, od samego początku, e, Baby's e, Pizza World, tak się chyba to nazywało, e, miał być, e, te animatroniki po prostu miały porwać dzieci. Jak wiadomo, nie udało się to, córka Williama została wsiąknięta, ale to nie do tego dążymy. Jest szansa, że William testuje te animatroniki na swoim małym dziecku, który też oczywiście mówiłem o tej starej mojej teorii, tutaj mówię też oczywiście o mojej ostatniej teorii, czyli co, yy, czy, czy, czy we FNAF cztery są używane yy, chipy z The, The Twisted Ones. Jest szansa, że ta teoria jest oczywiście potwierdzona lub nie. Nie wiadomo tego nigdy, raczej nie poznam odpowiedzi samej <clears throat> od siebie. E, więc no, też można powiedzieć też, te animatroniki są też po prostu, to jest po prostu e, sen Aftona, e, Michaela Aftona, ale to akurat tego potwierdzenia nie mogę dać. Mm, byłby to taki krótszy odcinek, ale chciałbym jeszcze powiedzieć, że jeżeli wam się spodoba taka seria, to możemy zrobić więcej takich. Mi osobiście podobała się ta teoria, ale jest taka trochę bardziej taka, ona jest bardziej taka brana pod uwagę tylko te pierwsze gry. Tutaj nie ma pod uwagę wzięte na przykład Security Breach albo coś takiego. E, to by było w sumie tyle z tego odcinka. E, widzimy się już za niedługo. E, mam nadzieję, przynajmniej w następnym odcinku, ale już na teraz do widzenia, cześć, pa.